Siemanko, z tej strony jakto, a dziś zajmiemy się XT-002 Deconstructor. Ten boss jest dość prosty, więc nie powinno być z nim wiele problemów, ale spieszyć się trzeba, bo po 10 minutach wchodzi w tryb Enrage. Wszyscy gracze rozstawiają się w odległości powyżej 10 yardów. Losowy gracz dostanie debuffa Light Bomb, który zadaje obrażenia wszystkim w zasięgu 9 yardów przez najbliższe 9 sekund, więc odchodzi na bok, jeżeli jest taka potrzeba w celu zniwelowania strat HP swoich kamratów. XT narzuca na graczy również drugiego debuffa o nazwie Gravity Bomb. Ten z kolei wybucha po 9 sekundach, zadając bardzo duże obrażenia, więc gracz z tym debuffem odbiega tak samo jak z poprzednim na bok, czekając na wybuch. Gdy dekonstruktor zacznie walić z pięści w ziemię, każdy gracz w pobliżu bossa zacznie dostawać obrażenia i zostanie spowolniony, więc healerzy muszą wyleczyć cały raid. Co 25% z XT wyskoczy jego serce. Jeżeli zależy nam na hard modzie, musimy je pokonać, zanim skończy się cast. Boss wówczas odleczy się i wejdzie w tryb hard mode. W momencie, gdy serce wyskoczy, zaczną napływać na bossa ady. Scrapbot, który zamierza go uleczyć, więc zabijamy go za wszelką cenę. Boombot z wielką bombą na plecach, który wybucha przy 50% swojego HP, zostawiając każdemu, kogo trafi, 50% posiadanego HP gracza, ale także przy wybuchu zabija pozostałe ady, więc czasem warto jego wziąć jako pierwszego na celownik. No i pumelery, które są zwykłymi adami, więc je wyłapuje off-tank i trzyma pod bossem. To tyle w tym odcinku. Zostaw łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i komentarz. Powodzenia!